Witam serdecznie, z tej strony Dawid, z Dawidem na ryby. Kolejny film, dzisiaj zupełnie inny, nietypowy. Zwykle moja relacja polega z samych zapisów nad, z nadwody. Jednak dzisiaj, tak jak widzicie, nadaję z domu. Jest to spowodowane, spowodowane tym, że otwarcie sezonu sandaczowego było dla mnie na tyle wyjątkowym czasem, że nie chciałem już nad wodą tracić nawet minuty. Wszystko, co tam robiłem, chciałem po prostu poświęcić łowieniu, rzucaniu, wędkowaniu, zastanawianiu się nad przynętą, jaką mam użyć, aby skusić do brania sandacza. Dzisiejszy film będzie opierał się na relacji z dwóch dni, z trzydziestego pierwszego maja oraz pierwszego czerwca. W tym roku sezon zaczął się wyjątkowo jeden dzień wcześniej, ponieważ wypadał to czwartek, Boże Ciało, które jest dniem ustawowo wolnym od pracy oczywiście. Dlatego zapraszam Was serdecznie do zobaczenia tego, co wydarzyło się trzydziestego pierwszego maja rano, a potem płynnie przejdziemy do dnia następnego. Mam nadzieję, że film się spodoba. Zapraszam do oglądania.
Pierwszą rybkę, otwarcie sezonu. Niewielki sandacz. Już Wam pokazuję go. Tylko po cichu trzeba wszystko zrobić. No, taki około pięćdziesięciu. No, cykamy fotkę i rybka leci do wody. No i wraca do wody. Włączyło się. Popłynął. Dobra, walczymy dalej. Zobaczcie, co jest. Drapieżny leszczyk. Lepsze to niż nic. Jest i kolejna rybka. Tym razem znowu sandaczyk. Na fish hunterka. Już Wam pokazuję. Znowu około wymiaru. Patrzcie, przydeptał takiego fish hunterka. Dobra, cykamy fotki i wraca do wody. No i rybka, oczywiście. Taki jeszcze raz sandaczyk. Mówię, nie mierzę go. Niech wraca. Oż kurde. Szedł. Jest trzeci sandaczyk. Znowu na Fish Huntera. Na Fish Huntera, który robił robotę najlepszą rok temu, pierwszego czerwca. Już Wam pokazuję rybę oraz gumę. Sekundka, bo tutaj się nam zaplątało. Norbert też przed chwilą miał branie. Może trafiliśmy w dobre miejsce jeszcze na koniec. Już pokazuję, sekundę. Zaplątało nam się moment. Dobra, guma uwolniona.
Taki FishHunter. Ojejku, rzuca nam się ta rybka. A rybka taka. No i strzelamy fotki do wody oczywiście. Fotki strzelone. No i rybka oczywiście do siebie. Ach, jest dobrze. No i jest wieczór, jest kolejna rybka. Już wam pokazuję. Na koguta tym razem. A, jeszcze ma dużo siły. Ach. Znowu taki około pięćdziesięciocentymetrowy sandacz. Naprawdę piękna rybka, jak ja uwielbiam te pstryki. Dobra, cykamy fotki i standardowo woda. No i zmierzyłem go, pierwszy zmierzony, pięćdziesiąt pięć. Tamte poprzednie były takie same, a nawet może troszkę większe. Z rana. I standardowo. Ale zaraz nam tu wyrwie piękną rakietę. Niech tylko się natleni. Jest! Pięknie.
I tak zakończył się dzień pierwszy. Mój wynik to cztery sandacze, cztery wymiarowe sandacze, ponieważ mierząc tego ostatniego, który miał pięćdziesiąt pięć, a na pewno nie był największy, tylko był porównywalny albo troszeczkę mniejszy do innych, no mogę stwierdzić, że wszystkie miały ponad te pięćdziesiąt centymetrów, więc to cieszy, że udało się złapać cztery wymiarówki. Nie było żadnego spadu, były niewcięte brania, jednak udało się po prostu wszystko, co chciałem, udawało się wyciągać. Rano pływałem z Norbertem, potem z Kacprem, jednak jak widzieliście, oni wyzerowali, ani jednemu, ani drugiemu nie udało się złowić rybki. Przynęty, które sprawdzały mi się tego dnia, czyli trzydziestego pierwszego maja, przede wszystkim były to FishHuntery.
Ten tygrysek, nie pamiętam nazwy modelu, ale naprawdę dawał radę. Wyciągnął tą jedną rybkę drugiego sandacza i były na niego jeszcze jakieś pojedyncze pstryczki. Legendarny FISHUNTER już, który rok temu zrobił niesamowite zamieszanie w wodzie, bardzo dobre otwarcie, czyli ten, ta pomarańczka z żółtym, marchewka. Tu mam doczepioną do zbrojkę, tylko dlatego, że drugiego dnia miałem uderzenia, jednak nie wcięte i z Łukaszem postanowiliśmy wpaść na pomysł, żeby dozbroić ją, tak niestety nieskutecznie, co się zaraz okaże. Dodatkowo inne jaskrawce, które także yy, budziły zainteresowania ryb. Naturalne kolory wtedy nie działały. Oraz Keitech, który skusił pierwszego sandacza. Niewielki na trójkątnej główce, też jaskrawiec. I tyle. Poza tym yy, nie skusiło się rano żadna inna rybka, poza tym co widzieliście. Yy, wieczorem jeszcze wspomniałem o kogucie. Yy, był ten sandacz na kogucika, jednak urwałem go tego samego dnia, dlatego Wam nie mogę pokazać. Mogę powiedzieć tylko, że był to kogut na bardzo lekkiej ośmiogramowej główce. Yy, w kolorze również marchewki. Dziękuję za oglądanie relacji z tego dnia. Mam nadzieję, że się podobało. I płynnym takim krokiem myślę, że możemy przejść do jutra. Zobaczcie, co się działo. I kolejny dzień. Jest sandaczyk. Dziś pływam z Łukaszem z Fishing Store.
Siemanko.
Taki na Westinka chyba, tak? Westinek?
Tak, tak, testujemy nowe przynęty.
Bardzo ładny. No i rybka zaraz wróci do wody, tylko ją wypniemy.
Już ją wypinamy i wypuszczamy.
No i dobra, to jeszcze zobaczycie wypinanie. Zobaczcie, jak zażar. Wcześniej takie były drobne stuknięcia, ale ryba nie chciała wciągnąć, a tutaj patrzcie. Cała guma. Nic nie zostało. Chcesz szczypczyki?
No tak.
Z drugiej strony mam w torbie. Taka przynętka.
Jest, ma bardzo ciekawie podgięty ogonek pod takim dużym kątem, dzięki temu akcja przynęty jest bardzo drobna, taka migotliwa. Pierwszy raz na nią łowię dzisiaj i myślę, że nie ostatni. <laughs>
I niech rybka wraca.
No, ruszaj się. Dotlenimy go trochę. O, poszedł.
Poszedł.
Sandacze absolutnie nie współpracują. No ale Łukasz tutaj przyciął pięknego szczupaczka.
Tak, mam szczęście do tych szczupaczków tutaj na tej miejscówce. <laughs> Zawsze przy sandaczowaniu jakiś przyłów mi się trafi. Tutaj mamy oto takiego małolata, chociaż jak na ten zbiornik to całkiem fajny.
Jak na ten zbiornik to naprawdę ładny.
sześćdziesiąt pięć centymetrów, trochę powalczył.
I gruby.
Gruby, wypasiony. Dużo szczęścia było, bo w podbieraku zdążył obciąć przynętę. O, połakomił się na takiego oto kanibalka w kolorze chartreuse.
Do mnie wcale to nie przemawia, a tu jednak, jednak
<laughs> No ja liczyłem bardziej na sandacze w tym, że będą w ten kolor tłukły, a jednak tutaj szczupak, proszę bardzo.
ryba jest ryba.
Oczywiście rybka do wody. O, taki zbój. Niech przyprowadzi mamusię.
Ale kto by tu pomyślał o szczupaku? Blacik sandaczowy, zero zarośli, a jednak się trzymają dziady.
No płynie. O,
Popłynął.
wszedł. <laughs>
Tak jak widzieliście, drugi dzień niestety nie zakończył się dla mnie udanym wynikiem, ponieważ no, praktycznie dwa razy przyzerowałem. Rano nie złowiłem żadnej rybki, natomiast wieczorem tylko zaciąłem jednego leszcza za grzbiet, po prostu wyszarpany został za kapotę na sairę. Niechcący jakoś się zapiął. Łukaszowi się lepiej udało, wyciągnął dwie rybki, zarówno rano jak i wieczorem po jednej. Rano sandaczek, wieczorem ten no, przyjemny szczupak jak na mój zbiornik. E, dlatego myślę, że on jak najbardziej może być zadowolony. Oczywiście brania miałem. E, było je zarówno rano, jak i wieczorem pstryknięcia. Na tą gumkę głównie. E, niestety za późno pomyśleliśmy o dozbrojce. Łukasz mi doradził właśnie kotwiczka na plecionce z wbitym ogonkiem, z kotwiczką wbitą ogonek, tak to powinno wyglądać. I gdyby te brania były pewnie w momencie, kiedy miałem dozbrojkę, byłoby lepiej, ponieważ coś bym na pewno zaciął. Niestety no, ogonek już tutaj pewnie nie wyostrzy kamera na tyle dobrze, jest porozwalany. Widać tutaj nie tylko to jedno mocniejsze wcięcie, ale jest kilka mniej, jest kilka mniejszych, takich mikroskopijnych. I, i także przy główce są ząbki odciśnięte. Więc były te brania, niestety nie udało się nic wciąć, były zbyt delikatne. Łukasz zresztą też miał kilka innych uderzeń poza tymi dwoma i także nie udało mu się nic wpiąć. No cóż, czasem tak bywa. Mam nadzieję, że kolejne wędkowania y, przyniosą lepsze jeszcze efekty. Myślę, że to otwarcie mogę uznać za całkiem udane. Padły ryby przede wszystkim, padły wymiarowe ryby. Dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. Mam, się, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych. Zasubskrybujcie mój kanał, to motywuje. Zostawcie lajka. Pozdrawiam.